Dobra, już wstaję.
Cześć, witam. W dzisiejszym odcinku KaroLife'a porozmawiamy o jednym z ostatnich tematów, jaki chyba został do poruszenia w Polsce tak naprawdę, o mocno zagrożonej scenie polskiego dobrego internetu. Pomyślcie, kochani, sobie, że przez to ograniczenie dostępu, które próbuje wprowadzić nasz rząd, będziemy mieli zablokowaną możliwość tak naprawdę dojścia do wszystkiego. Od najlepszych stron, takich jak <laughs> RedTube. Nie no, wy się nie śmiejcie, ja patrzę przede wszystkim na wasze dobro. Wiecie, tu nie chodzi tylko o tą stronę, chodzi też o, o wszystkie inne tak naprawdę, które umożliwiają nam na przykład oglądanie filmów. Wszyscy mm, odpowiedzialni za funkcjonowanie tych mega wideo, wszystkich tych różnych y, stron upoważnionych do y, puszczania nam tak naprawdę filmów, bo oni to wprowadzali w życie internetu polskiego, zostali już aresztowani, więc to jest bez sensu. Co my możemy tak naprawdę teraz oglądać w internecie? Do dwudziestego szóstego let's playerów, wideoblogerów, nic więcej, Karolka. Dostęp do wszystkich gier przeglądarkowych, w które gracie, takie jak Farmerama, The Crims, nie wiem, Prison War, cokolwiek, naprawdę cokolwiek zostanie ograniczony do minimum. Nie będzie już można zbierać punktów doświadczenia, bo ktoś to sobie wymyślił i oczywiście zrzucą na to prawa autorskie. Wprowadzenie tego systemu w ogólny obieg kultury Polski nie ma najmniejszego sensu, ponieważ nie tylko ja chyba, ale wy również boicie się tego, że mm, mogą, może tak naprawdę dojść do wojny. I to nie mówię o wojnie tutaj y, jakiejś między, międzynarodowej czy coś. Chodzi o ogólną wojnę państwową. Wyobraźcie sobie taką sytuację, kiedy... Dobra, bo rozgadałem się zupełnie bez sensu. Yy, kojarzycie sytuację, gdzie jest krzyż? Pewnie pójdę za to siedzieć teraz, bo to wrzuciłem na internet. Teraz nie będzie stojących babci pod rządem krzyczących, gdzie jest krzyż, tylko przyjedzie cała ekipa polska. Wszyscy powinniśmy uzbierać się, zebrać w sobie, wziąć różne plakaty, postery i różne inne rzeczy, stać pod rządem, po prostu krzyczeć, że nie chcemy ACTA. Nie chcę się tutaj za bardzo rozgadywać, bo myślę, że dobrze dowiedzieliście się już, o co chodzi z aktami i z wszystkimi tymi systemami, które chce prowadzić nasze państwo. Piszcie, co o tym tak naprawdę sądzicie, bo to mogą być jedne z waszych ostatnich komentarzy, bo na wszystko wprowadzą prawa autorskie. Nie będzie można spokojnie zrobić kupy do bidetu. Czy tak, czy tak, piractwo i tak będzie... Pewnie znowu pójdę siedzieć za to, co mówię. Wiem, że ten filmik może nie jest najciekawszy, on nie ma być ciekawy, ma po prostu nam wszystkim ludziom uświadomić, co tak naprawdę się stanie, kiedy doba internetu przestanie wchodzić w życie codzienne. Podchodzi do nas Babcia, babcie wiecie, ba wiecie jak to babcia, nie będą zadowolone, że, że nie siedzimy tyle czasu przed komputerem. O, bo tutaj siedzą, bo tutaj w ogóle nic innego nie robią, śmieci nie wyniosą. Tak, jest to prawda. Ale co się stanie, kiedy babcia do nas podejdzie i powie: no wnusiu, tutaj skołuj mi, znaczy skołuj, no za bardzo młodzieżowo to powiedziałem, zależy jakie macie babcie. A więc podchodzi do was ta babcia i mówi: no wnusiu, załatw mi tam przepis na jakieś ciastka, a ty patrzysz na babcię i mówisz: fuck you, nie ma internetu. Także w każdym razie ludzie, którzy są za tym, za wprowadzeniem tej ustawy w życie codzienne, są po prostu nieświadomi tego, co może się wydarzyć. Tak naprawdę zablokują nam dostęp do wszystkiego. Nie chcę teraz tutaj mówić na przykład o Wikipedii, bo mogę mówić, że no, potrzebna nam jest do nauki i tak się nie uczymy, więc nie oszukujmy się. Nie no, oczywiście są osoby, dla których najważniejsza jest nauka, poświęcanie się tylko nauce, a nie na przykład nagrywaniu filmu, tak jak ja. Mm, nauka oczywiście jest ważna, ale nie, nie ważniejsza od internetu, to by głupio zabrzmiało. Wiecie, kiedy żartujemy, to żartujemy, ale w tym przekazie, przekazie, ła, przekazie głównie chodzi o to, żeby po prostu zapobiegać tej czynności, która ma się wydarzyć już dwudziestego szóstego stycznia, więc jak nigdy bym nie prosił, tak teraz proszę, lajkujcie, polecajcie ten film, polecajcie również inne filmy dotyczące tego, co ACTA może zrobić tak naprawdę z internetem. Myślę, że to by było na razie na tyle, nie był to jakiś ciekawy filmik, mm, ale po co nagrywać ciekawe filmy, jak za jakiś tam czas ma po prostu tego internetu nie być. Mam nadzieję, że rząd polski jest na tyle mądry, nie jest rządem Liechtensteinu, za to też pójdę siedzieć, żeby robić takie rzeczy. Do zobaczenia, trzymajcie się, mam nadzieję, w filmach, które nie będą podlegały prawom autor- autorskim. Tyle, trzymajcie się, cześć!